Trzecia niedziela Adwentu. Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza jest taką eksplozją radości, która chce powiedzieć: Pan Bóg naprawdę jest blisko, Pan Bóg naprawdę jest blisko. Odwagi, nie bójcie się, powiedzcie małodusznym, oto wasz Bóg, oto pomsta przychodzi, Boża odpłata, On sam przychodzi, żeby was zbawić. I to przekonanie, że Pan Bóg jest blisko, jest tak ważne, tak można powiedzieć istotne, że trzeba powiedzieć je tym, którzy w to nie wierzą, którzy są małoduszni, którzy po prostu nie dowierzają, którzy może się jeszcze boją. Bóg jest rzeczywiście blisko nas. Pan Bóg rzeczywiście przyjdzie. To Adwent jest nie tylko tradycją, jest rzeczywistym czekaniem na Chrystusa. Przyjdzie nie tylko na końcu czasu. Przyjdzie też w momencie naszej śmierci. Może przyjść przecież w ciągu naszego życia, ale trzeba to mówić małodusznym. Jeśli ktoś jest przekonany do czegoś, niech się z tym podzieli. Jeśli ktoś wierzy, niech to powie temu, który nie wierzy. Tak jak mówimy, że tu można kupić super dobrą rzecz, tu można dobrze wypocząć na wakacjach. O, to jest taka komórka, której naprawdę warto po prostu się nabyć. Jest wiele rzeczy, o których my mówimy, do których zachęcamy. To jest tak naturalne, żeby dzielić się tym, co jest wspaniałe i wielkie, żebyśmy też umieli się dzielić tym, którzy nie mają takiego przekonania, czy nie mają po prostu takiej wiary. Jeśli Pan Bóg dał nam siłę i dał nam wiarę w Słowo Jego, to żebyśmy tą wiarą dzielili się z innymi. Psalm 146 opowiada o Bogu, który jest genialny, który ochrania sierotę, wdowę, który przywraca wzrok ociemniałym, dźwiga poniżonych, kocha sprawiedliwych, strzeże przybyszów. Można by powiedzieć, że ten Bóg robi wszystko i to jest tak piękne, że człowiek się cieszy, jak dobrze, że my mamy takiego Boga. Ale jest jedno zdanie, które może trwożyć: lecz występnych kieruje na bezdroża. On wiarę dochowuje na wieki, lecz występnych kieruje na bezdroża. A więc Pan Bóg tak pomaga ludziom, ale jeżeli my odwrócimy się od Pana Boga, jeżeli jesteśmy występni, jeśli jesteśmy grzesznikami, my nie chcemy zerwać z tymi grzechami, to nie zdziwmy się, że skończymy na bezdrożach, skończymy jak syn marnotrawny, który nie wrócił do ojca, skończymy jak owca zagubiona, która się nie znalazła. Jest jakiś taki, z jednej strony niesamowita euforia, Pan Bóg naprawdę nam pomoże, tak jakbyśmy powiedzieli, mamy lekarza, mamy kogoś, kto jest w stanie nas uleczyć od choroby śmiertelnej, ale trzeba do niego pójść, trzeba po prostu nie robić przeciwko temu, co on zaleca. Każe zażyć takie lekarstwo, nie możesz je wypluć, każe w ten sposób się zachować, nie możesz się zachować inaczej. Stąd mówimy o moralności, stąd zachęcamy siebie, stąd chcielibyśmy być lepszymi, bo wiemy, że to działa wtedy, kiedy my słuchamy Pana Boga.
Drugie czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła jest zachętą do tego, żeby czekać cierpliwie, że tak jak rolnik czeka na plony i on wie, że swoje trzeba odczekać, tak my czekajmy na Pana Boga, bo On przyjdzie. Przyjście Pana jest już bliskie, mówi święty Jakub. I owszem, ktoś jest młodszy, to się mu wydaje, że a gdzie tam bliskie, ale naprawdę, czy nie myślicie, że blisko jesteśmy już śmierci? Czy nie myślicie, że jesteśmy blisko już przyjścia powtórnego Chrystusa? Czy przez lata lecą, miesiące lecą, nawet się człowiek nie obejrzy i za chwilę po prostu stanie twarzą w twarz z Chrystusem. To wszystko jest naprawdę bliskie. Przyjście jest bliskie, trzeba nam tylko cierpliwości, żeby w tych trudach tego świata, tego życia, żebyśmy nie stracić po prostu wiary w to, że to wszystko jest prawdą, że spotkanie z Chrystusa jest prawdą. Ewangelia Mateusza opowiada o, czy to niektórzy powiedzą, zwątpieniu Jana Chrzciciela, czy takiemu wypróbowaniu. Chciał po prostu posłać swoich uczniów, żeby zapytali Jezusa, czy On prawdziwie jest Mesjaszem. A może tak naprawdę jest jakby próbą zrozumienia, kim jest ten Mesjasz. Może Jan Chrzciciel był przekonany, że jak przyjdzie Mesjasz, to on zrobi taki porządek na świecie i stąd mówił, że już siekiera do korzeni jest przyłożona. Był przekonany, że on przyniesie sprawiedliwość w ten sposób, że zniszczy tych, którzy są występni, a innych ocali. A tu widzi, że Jezus jest łagodny, widzi, że Jezus jest miłosierny, widzi, że Jezus jest dobry, więc może mieć takie poczucie, czy to jest naprawdę Bóg, czy to jest naprawdę Mesjasz. Jeśli Jan Chrzciciel, który był tak blisko Pana Boga, nie do końca mógł rozpoznać, kim jest Mesjasz, to dla nas powinniśmy naprawdę, dla nas powinna być taka lampka kontrolna, która mówi, a czy ty wiesz, kim jest Jezus? Tobie się wydaje, że to jest Jezus. Tobie się wydaje, że to jest Syn Boży. Tobie się wydaje, że to jest Pan Bóg. Ale ty ciągle musisz się pytać Boga, czy ty jesteś takim, jakim jesteś? Bo nie chcę wierzyć w kogoś, kogo sobie ja wyobraziłem, ale chcę wierzyć w ciebie, w takiego, jakim jesteś. Bo tylko wiara w prawdziwego Boga, a nie wymyślonego przez nasz umysł, tylko wiara w prawdziwego Boga da nam zbawienie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.